Czy wiecie, kim jest najczęściej pedofil? Jeżeli powiem Wam, że to jest ktoś, kogo dobrze znacie, że to jest ktoś znajomy dla Waszego dziecka, to często sobie myślimy, nie, no to jest niemożliwe. Przecież nikt w naszym środowisku taki nie jest. Wśród tych przypadków, które wyszły na jaw, gdzie możemy je prześledzić, gdzie możemy je wciągnąć do badań statystycznych, w 90 prawie procentach to jest ktoś z bliskiego otoczenia dziecka. 90%. Bardzo rzadko się zdarza, że dziecko jest wykorzystywane przez przypadkową osobę. Mało tego, ten proceder z reguły trwa kilka lat, zanim rodzice się zorientują. No czasami jest też tak, że to jedno z rodziców wykorzystuje dziecko, a drugie przymyka oko albo, no ciężko mi powiedzieć, co robi tak naprawdę. Więc pedofil to jest ktoś, kto jest blisko, kto świetnie zna naszą sytuację, zna naszą rodzinę i wie, jak zmanipulować dziecko. Jeden z mitów mówi, że wystarczy dziecko nauczyć, że jeżeli ktoś mówi mu, że jest jakaś tajemnica, że coś trzeba zachować w sekrecie przed rodzicami, to jeżeli my nasze dziecko nauczymy, że nie ma sekretów przed rodzicami, jakakolwiek będzie tajemnica, to dziecko ma z tym do nas przyjść, bo to znaczy, że ta osoba nie jest dobra, uczciwa i że to jest nie w porządku. Słuchajcie, nie. <laughs> Pedofile być może kiedyś tak działali, być może były takie sytuacje, natomiast najczęściej to jest tak, że dziecko jest zastraszane albo wręcz się mu mówi, no co ty myślisz, że twoja mama, twój tata nie wie o tym, co się dzieje? Przecież twoja mama świadomie pozwala mi na takie rzeczy. Albo nikt cię nie kocha tak jak ja. Rodzice cię nie kochają, dlatego właśnie oddali oddali ciebie pod moją opiekę. Dziecko czuje się niekochane, zastraszone. Bardzo często ma świadomość, że dorośli mu nie pomogą. Nikt mu nie pomoże. Bo tylko ja, pedofil. No teraz to tak z przekąsem powiedziałam, ale naprawdę to jest osoba, która kupuje prezenty dla dziecka, która o nie dba. Pedofil potrafi małe dziecko uwodzić przez kilka miesięcy, nawet przez rok. To dziecko mu ufa. Mało tego, to dziecko je kocha. Bardzo często dzieci bronią wręcz osoby, które je wykorzystywały przez lata. Boją się o to, co się z nimi stanie, jak sytuacja wyjdzie na jaw. To są bardzo trudne relacje i zdrowym osobom trudno je po prostu nawet objąć, tak? Wyobrazić sobie, że coś takiego może mieć miejsce. Więc dzieci najczęściej po prostu są zastraszane. Mówi się im to, że rodzice wiedzą, że takie coś ma miejsce, albo się im mówi, że wręcz coś się stanie rodzicom, jeżeli przestaną świadczyć jakieś usługi albo przestaną coś robić. No przecież nie kochasz wujka? Przecież chodzi tylko o to, żebyś mnie tutaj pocałowała, żebyś wzięła rączką, zrobiła, zrobił.
Więc dziecko jest zastraszone, później jest objęte specjalną miłością, prezentami i innymi rzeczami i w dziecku budzi się poczucie wstydu. Dziecko jest uczone, że ono jest współwinne i współodpowiedzialne za tą całą sytuację. To są bardzo mocne zależności. A taki maluszek wielu rzeczy nie rozumie. Najczęściej te dzieci mają 6-9 lat. To są małe dzieci. I taka relacja trwa rok, dwa, różnie, czasami kilka miesięcy. Jak możemy rozpoznać, że coś nie tak się dzieje z naszym dzieckiem? Bo słuchajcie, czasami wykorzystywane są również niemowlęta i bardzo małe dzieci. I to, że dziecko jest dalej, na przykład dziewczynka, że jest dziewicą, nie znaczy, że nie jest wykorzystywana, nie jest molestowana. Ona może być zmuszana do robienia innych czynności. Najczęściej dzieci wykorzystywane mają bardzo niespokojny sen. Budzą się w nocy z koszmarami. Dziecko, które na przykład już było odpieluchowane, normalnie się załatwiało, ma nagle problem. Dziecko cofa się w rozwoju. W momencie, kiedy dzieje się coś takiego niepokojącego, to nasze dziecko jakby się zmienia. Jakby mamy nagle cofkę, tak? Dziecko już coś umiało robić, a nagle czegoś nie robi. Jest bardziej milczące. I zabawy dziecka pokazują, że coś jest nie tak. Na przykład dziecko bawi się w seks oralny, bawi się w jakieś różne dziwne formy seksu. I nie jest to przypadkowe, bo słuchajcie, czasami gdzieś coś dziecko usłyszy i możemy zobaczyć, że nasze dziecko się bawi w seks, w całowanie, ale to jest od tak jednorazowe. A tutaj to będzie się nasilało, tak? To będzie główna zabawa związana na przykład gdzieś z całowaniem, z seksem. Będą różne rysunki, które będą pokazywały też, co się z dzieckiem dzieje. Takie dzieci nie zawsze otwierają się przed rodzicami, ale na przykład otwierają się przed nauczycielem w szkole czy w przedszkolu. Będzie mówił, że coś się dzieje, tak? Że słuchajcie, dzieci bardzo często to sygnalizują w ten sposób, że nie chcą do kogoś chodzić. Mówią, że nie chcą iść do tej cioci, do tego wujka. I my pytamy, my potrzebujemy coś załatwić, poganiamy. Nie, mamuś, nie, proszę cię, nie bierz mnie tam, ja tam nie chcę iść. No co ty gadasz, przecież tam jest wszystko w porządku, tak? Zawsze dostajesz owocki, tak? Ciocia, wujek o ciebie świetnie dba. No, może nie zawsze. Więc jeżeli nasze dziecko wybitnie nam pokazuje, że gdzieś nie lubi chodzić, to poświęćmy chwilę, dowiedzmy się, o co chodzi. Porozmawiajmy z dzieckiem. I teraz tak, jeżeli właśnie nie edukujemy naszych dzieci, to one po prostu nie wiedzą, jakie są normy. Nie wiedzą, na co sobie taki dorosły może pozwolić, albo co my na ten temat myślimy.
No nie wiedzą. Więc uważają na przykład, że tak to jest, że to jest normalne, że każdy kochający tatuś sypia ze swoją córeczką, bo to jest normalne, bo ten tatuś to wmówi tej dziewczynce. Że przecież jeżeli mamusia jest na delegacji, to jest jego czas i to ona powinna spać z tatusiem w łóżeczku. I chciałabym obalić jeszcze jeden mit, bo prawda jest taka, że pedofil najczęściej zakręci się dookoła tego dziecka, które jest w jakiś sposób niekochane, tak? Czyli jeżeli za mało przytulamy, całujemy nasze dzieci, to one jakby będą też naturalnie lgnąć do obcych, bo dzieci bardzo dużo potrzebują przytulania i całowania, bycia branym na kolana. To w szczególności dotyczy chłopców. Bardzo, bardzo często zapominamy, że to chłopcy potrzebują dużo więcej tego uczucia, tego właśnie przytulania, całowania, mimo że on już ma tam 4-5 lat, wydaje nam się, że to duży chłopak i on się wręcz wyrywa. On również potrzebuje <laughs> bycia przytulonym, musi wiedzieć, że jest kochanym. Więc najczęściej padają dzieci, tak się mówi, niekochane. Właśnie mit, o którym zaczęłam mówić, to jest mit związany z tym, że to są rodziny patologiczne. Tak było do czasu, kiedy rodzice nie zaczęli za dużo pracować. Więc teraz mamy dwie skrajności. Dzieci, które są wykorzystywane przez pedofili, to faktycznie dzieci z patologicznych rodzin, czyli gdzie jest alkohol, gdzie się tymi dziećmi nie zajmuje, gdzie do domów wchodzą różne dziwne osoby, dzieci z domów dziecka, które poszukują tej miłości też na zewnątrz, ale są to też dzieci z bardzo dobrych domów, gdzie rodzice zbytnio koncentrują się na pracy, gdzie robią wszystko, żeby dziecko miało wszystko, tylko to dziecko nie ma miłości, nie ma przytulania i nie ma rodzica. Dzieci, które nie mają rodzica, będą łatwą ofiarą, łatwym łupem dla pedofila. To też warto zawsze o tym pamiętać. W szczególności dbajmy o te dziewczynki, które z jakichś powodów nie mają mamy. Jeżeli mama umarła, gdy dziewczynka miała paręnaście, parę lat, albo z jakichś powodów dziewczynka została z tatą, to słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby ten tata jak najbardziej się o nią zatroszczył, bo statystycznie dużo więcej też dziewczynek, właśnie takich kilku, kilkunastoletnich, które nie mają, nie wychowują się z mamami, również są narażone na ataki ze strony pedofila. Więc cóż, bardzo przykry temat, związany jest z obserwacją, z poświęcaniem dużej ilości czasu naszemu dziecku, <clears throat> przepraszam, ale również z wychowaniem dziecka.
Jeżeli będziemy cały czas z dzieckiem rozmawiać, będziemy w tej prawdziwej, bliskiej relacji, to dziecko nie uwierzy, że zgadzamy się na to, żeby ktoś je krzywdził i ktoś je źle traktował. Dziecko wtedy będzie wiedziało, że może do nas przyjść i z nami porozmawiać. Jeżeli braknie tej edukacji, braknie tej bliskości, to jakby w sposób naturalny wystawiamy nasze dziecko na pastwę osób, które po prostu na nie polują. I teraz tak, słuchajcie, są też dwa rodzaje pedofilii. Ta pedofilia, powiedziałabym, no nie wiem, prawdziwa, tak, gdzie ktoś zaspokaja swoje potrzeby tylko i wyłącznie z dzieckiem. No i niestety póki co nie ma na to lekarstwa, nie ma na to sposobu. Są osoby, które z tego tytułu faktycznie bardzo cierpią, mają świadomość, chcą się leczyć. Natomiast no, to jest jedyny ich sposób na zaspokajanie podstawowych potrzeb. Ale są też pedofile, którzy tak naprawdę pedofilami nie są. Traktują dzieci jako takie zastępcze źródło zaspokajania potrzeb. I to dopiero jest tak naprawdę straszne, bo tych osób jest dużo więcej. Czyli wykorzystują dziecko, bo jest łatwiej, bo jest pod ręką, bo rodzice na przykład są pijani, bo rodzice ciągle pracują, tak? I ktoś po prostu uwiedzie takie dziecko. Właśnie, bo to jest też tak, że te dzieci są uwodzone. Nam się wydaje. Obiegowo mówiło się właśnie, że to są jednorazowe sytuacje, dziecko jest wykorzystywane, tak? Najczęściej są to wielomiesięczne, czasami letnie relacje. Dziecko jest przez kilka miesięcy uwodzone przez tego pedofila. Ma prezenty. My też na przykład obserwujemy i mówimy, no nie, no to jest ktoś, kogo musiałam namawiać, żeby był z moim dzieckiem. Tak. Sprytna osoba, sprytny pedofil będzie robił wszystko, żeby oficjalnie było, że on wcale nie chce z tymi dziećmi zostać czy z tym dzieckiem. Nie, nie. To ty, drogi rodzicu, prosiłeś go, tak? I on na którąś twoją prośbę uległ i został z dzieckiem. A potem się już tak utarło, że z tym dzieckiem zostaje. Nianie, opiekunki czasami trzeba też sprawdzić. Słuchajcie. Są jeszcze nianie starej daty, które usypiają dzieci poprzez pobudzanie ich organów płciowych. Okej, można powiedzieć, że no to nie są pedofile, tylko po prostu tak zostały te osoby nauczone, że wtedy dziecko się uspokaja i zasypia. I z takimi sytuacjami też nam przychodzi się mierzyć, gdzie okazuje się, że na przykład babcia, tak, czy jakaś ciocia starszej daty, dla niej to jest normalne, że w ten sposób usypia dziecko, czy chłopca, czy dziewczynkę. Dziecko się uspokoi, tak? Dziecku jest dobrze, dziecko uzyska rozluźnienie i szybciej zaśnie. Ale jest to ogromne wykorzystywanie, tak? Jest to nadużycie. Nie wiemy tak naprawdę, jakie konsekwencje psychofizyczne mają, jak to później ma wpływ na dziecko, tak? Czy to zostaje, czy nie zostaje, tego akurat nikt nie zbadał. Natomiast tych rzeczy związanych z pedofilią i dookoła pedofilii jest bardzo dużo. Więc tylko wasza uważność i wychowanie i edukacja seksualna może ochronić dziecko. Kiedy dziecko będzie bardzo dobrze znało granice, będzie wiedziało, jakie zachowania są normalne, jakie są nienormalne. W którym momencie należy zwrócić się do rodzica o pomoc. No i co? I powiecie mi, że to jest seksualizacja, że nie powinniśmy z dziećmi rozmawiać na takie tematy, że poczekać na szkołę. Tylko jeżeli nie porozmawiamy z tym dzieckiem, które ma te kilka lat, to możemy mieć szczęście i nasze dziecko nigdy nie będzie wykorzystane. Ale być może jesteśmy zapracowani i nasze dziecko jest na przykład z przedszkola czy ze szkoły odbierane przez jakąś nianię, przez jakąś inną osobę. Spędzamy z nim tylko wieczory i tak naprawdę nie wiemy, co się z nim dzieje. Bo my pracujemy, chcemy, żeby miało fajne weekendy, fajne wakacje i dużo dobrych rzeczy w domu. Ale nie mamy czasu właśnie na tą rozmowę. Dobra, temat dla mnie bardzo bliski, bardzo bolący i właściwie dlatego zajęłam się też tematem edukacji seksualnej dzieci, a właściwie uświadamianiem rodziców, bo moja bliska osoba była wykorzystywana i wiecie co, nikt jej nie uwierzył, bo to nie były te czasy. Nikt nie uwierzył, że najlepszy przyjaciel, przyjaciel domu może się dopuszczać takich rzeczy. Więc to też jest bardzo ważne, że gdy dziecko coś mówi, żebyśmy je w tym momencie wysłuchali. Żebyśmy nie oceniali tego, co ono mówi. Od tego, co tak naprawdę się wydarzyło, do ceny sytuacji będzie później psycholog, będą specjaliści. Natomiast dajmy dziecku mówić. Więc jeżeli jesteś nauczycielem, pedagogiem, to wiem, że kierunkowo część szkół przygotowuje Was na takie sytuacje. To od wysłuchania dziecka przez Was zależy to, czy przerwany będzie proceder. Kochani, cudowni rodzice, jeżeli Wam dziecko sygnalizuje, Wasze dziecko, albo jeżeli to jest dziecko Wam bliskie i Wam ufa i sygnalizuje, że coś się dzieje, zawsze podchodźcie do tego serio. Zweryfikować, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, można w każdym momencie, ale takie dzieci otwierają się z reguły raz, a potem brakuje im odwagi. Więc jeżeli dziecko przy Was mówi, że coś się dzieje, wysłuchajcie, weźcie to na poważnie. Nie odpuszczajcie w tym momencie. No, tyle mogę zrobić ja. No. Więc to byłoby na tyle w pierwszym module. W drugim będą praktyczne wskazówki właśnie już jak rozmawiać z waszymi pociechami i będzie bardziej wesoło. A mnie ten temat trochę przytłacza, przepraszam.